Witajcie w Parku Narodowym Thingvellir. To miejsce jest naprawdę niezwykłe, zarówno ze względu na swoją przyrodę, jak i historię. Położone zaledwie 40 km od Reykjaviku, Thingvellir to miejsce, gdzie spotykają się dwie ogromne płyty tektoniczne Ameryki Północnej i Eurazji. Wyobraźcie sobie, że można tu stanąć dosłownie pomiędzy dwoma kontynentami. Co roku szczeliny między nimi powiększają się o kilka centymetrów. To tak, jakby ziemia rozciągała się na naszych oczach. Thingvellir to jednak nie tylko niesamowita geologia. To także miejsce pełne historii. W 930 roku właśnie tutaj założono Alþingi, najstarszy parlament na świecie. Przez ponad 800 lat, aż do 1798 roku, ludzie spotykali się na tym polu, żeby podejmować ważne decyzje, ustalać prawa i rozwiązywać spory. Możemy powiedzieć, że to właśnie tutaj narodziła się demokracja Islandii. Wikingowie przyjeżdżali na Thingvellir nie tylko po to, żeby debatować. To była też okazja, żeby się spotykać z innymi, handlować i dzielić się opowieściami. Mimo to Thingvellir nie zawsze było świadkiem jedynie podniosłych chwil. Na przykład przy wodospadzie Öxarárfoss odbywały się w średniowieczu publiczne egzekucje. Topiono kobiety oskarżone o czary, a mężczyzn za przestępstwa zazwyczaj ścinano lub wieszano. Legendy mówią, że skała Lögberg, nazywana Skałą Prawa, była miejscem, gdzie duchy przodków pilnowały, żeby wszystko odbywało się sprawiedliwie.
Jak ja kocham chodzić w zaspy. Thingvellir zapisało się w historii jeszcze wiele razy. To tutaj w 1000 roku Islandia oficjalnie przyjęła chrześcijaństwo, a w 1944 roku ogłoszono niepodległość od Danii. Wyobraźcie sobie, jak ważne musiało być to miejsce dla Islandczyków przez te wszystkie wieki. Dzisiaj Thingvellir jest parkiem narodowym, gdzie można podziwiać piękną przyrodę i dowiedzieć się więcej o islandzkiej historii. Możecie tu spacerować po szlakach, podziwiać niesamowite formacje skalne, a nawet nurkować w szczelinie Silfra, gdzie woda jest tak czysta, że widać wszystko na kilkadziesiąt metrów. To naprawdę magiczne miejsce, które pokazuje, jak niezwykła może być nasza planeta. Gotowi na przygodę w Thingvellir? Dziękuję za uwagę.